E hoje, hoje eu faço a visitinha surpresa pra pedir a mão da Bebela em casamento.
Mam niespodziankę dla Bebeli. Poproszę ją o rękę.
Bebê!
Bebe?
Bebela!
Bebela?
Bebela? Bebela!
Carlinhos! Pomocy, wpuść mnie, wypuść mnie.
Que eu vou explicar essa história pra minha família logo hoje?
Jak mam to wytłumaczyć bliskim, zwłaszcza dzisiaj?
Como é que vai ser a reação deles quando souberem que a Bebela me fez de regalo de Natal?
Co będą mówić o rogach renifera?
Relaxa que eu já pensei aqui, eu já...
Zjawisz się tam z nową dziewczyną.
Chegar lá com uma namorada nova.
Nie chcę umierać.
Meu Deus, eu tô na Natalândia.
Boże, jestem w gwiazdkowej krainie.
A chaminé do Papai Noel, o relógio
Komin Świętego Mikołaja? Zegar z Harry'ego Pottera. Chyba za bardzo się pospieszyłem. Przyjazd z nieznajomą na święta do tradycyjnej rodziny, co może pójść nie tak?
Os pombinhos se conheceram onde?
Gdzie się poznaliście? Na plaży.
Na praia. É, numa festa.
Na imprezie.
na praia. Atenção!
Uwaga!
<laughs>
Czyj jest ten nieznany mi śmiech?
Opa! Precisamos o Carlinhos de Natal.
Sprawimy, że Carlinhos przesiąknie duchem świąt.
Oh, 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 oh.
Jeden, dwa, trzy.
Eu nunca conheci ninguém como você, Graça.
Nigdy nie poznałem nikogo takiego jak ty. Jesteś najszczerszą osobą, jaką znam.
Pessoa mais verdadeira que eu já conheci.
Maestro, parou!
Maestro, stop. D J.
Quer Natal, quer Natal, o leão vai te ensinar.
Chcecie świąt? Chcecie świąt? Lao wam pokaże.
Quer Natal, quer Natal, o...
Quem é desconhecida, misteriosa, descontrolada, que o Carlinhos trouxe pra ceia de Natal?
Kim jest ta tajemnicza, porywcza nieznajoma, którą Carlinhos przywiózł na święta?
Essa mulher é uma mentirosa.
Ta kobieta to kłamczucha.
O que que você tá escondendo?
Co przede mną ukrywasz?
Carlinhos, quem é essa?
Kim ona jest?